Generalnie susza to dla mnie było widmo bankructwa. Naprawdę jestem zakochana w moich ziemniakach.
Że to jest strasznie dużo roboty, nie? A szefowo kręci.
Gdzie pan kręci, a pana nie kręci.
No.
Tata mój nie miał syna.
Używamy pługa, oczywiście, uprawa orkowa.
Dzisiaj wieczorem na przykład jedzie Zorvec Entecta.
Jeżdżę traktorem, jeżdżę ciągnikiem. No, ja najbardziej lubię żniwa.
To nie pytanie dla mnie, ja ciągle jem ziemniaki.
Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam Was dzisiaj do upalnego Szkotowa. Jesteśmy w województwie warmińsko-mazurskim i odwiedzamy gospodarstwo prowadzone przez absolutnie niezwykłą kobietę, która robi to z pasją i miłością, a najbardziej ukochała sobie ziemniaki. Jest z nami pani Agnieszka Tołłoczko-Wróbel. Pani Agnieszko, jak duże jest pani gospodarstwo? Od tego zacznijmy.
Prawie 1000 hektarów tutaj uprawiamy, natomiast jeśli chodzi o nasz areał, to przede wszystkim jest to uprawa ziemniaka, sadzeniaka, czyli tak naprawdę to jest gospodarstwo nasienne. Natomiast uprawiamy też częściowo zboża, rzepak, troszeczkę buraka i troszeczkę gryki, ale myślimy o tym, żeby z buraka całkowicie zejść, a w te miejsce zagości u nas kukurydza.
Dlaczego przede wszystkim ziemniak? Bo tego ziemniaka, jak się dowiedzieliśmy, to ponad 30 lat tu u was nie było, prawda?
Tak, dawniej tutaj te tereny to były ziemniaki gorzelniane, przemysłowe, było bardzo dużo produkcji zwierzęcej, w każdym gospodarstwie duża ferma, w każdym gospodarstwie gorzelnia, tego spirytusu tutaj się produkowało bardzo dobrze i przede wszystkim właśnie była tutaj produkcja ziemniaka przemysłowego, ale też ziemniaka sadzeniaka. Wiele lat tutaj na tym terenie produkowano ziemniaka sadzeniaka i stąd ten ziemniak wyjeżdżał w inne miejsca, w inne gospodarstwa. Mamy tutaj bardzo przyjazne warunki, to są Mazury, dużo lasów, wód, takie naturalne zapory i bardzo dużo wiatrów, co sprzyja uprawie ziemniaka sadzeniaka. Dlaczego? Te wiatry trochę jakby rozmywają drogę naszym mszycom brzoskwiniowym, które to przynoszą wirusa, a ten wirus powoduje, że plantacja nasienna może być dyskwalifikowana.
A jakie to są klasy bonitacyjne, jeśli chodzi o te gleby?
Mamy tutaj szczególną bonitację gleb, bo właściwie najsłabsze gleby, jakie tylko można sobie wyobrazić, piąte, szóste klasy. Niektóre klasy powinny być <laughs> tylko i wyłącznie zalesiane, ale u nas rosną ziemniaki. Zapraszam Was na pole, zobaczycie, jak to wygląda, bo plantacje są no, przepiękne. Myślę, że ziemniak to troszeczkę jak chwast, bo urośnie na każdej ziemi i na piasku, co można zobaczyć w Szkotowie. Natomiast nie może go traktować jak chwast, to trzeba o niego bardzo mocno zadbać i my tutaj w gospodarstwie o tą uprawę szczególnie dbamy, bo jest to uprawa nasienna. Przede wszystkim dbamy o zdrowotność naszych ziemniaków, o jednolitość odmianową i o selekcję negatywną w ziemniaku. Co to wszystko oznacza?
Jeśli chodzi o jednolitość gatunkową, no to już wiadomo, czynnik ludzki, magazyny, czyszczenie sprzętu w każdej odmianie. Jeśli chodzi o zabezpieczenie, no to koniecznie wybieramy środki zapobiegawcze chorobom, bo my zapobiegamy tutaj chorobom i oczywiście z najwyższych półek. No na przykład dzisiaj wieczorem na przykład jedzie Zorvec Entecta firmy Corteva. To jest środek bardzo dobrze zabezpieczający zarazę i zobaczycie, na polu my w ogóle nie mamy zarazy i to już jest kolejny sezon, kiedy my naprawdę świetnie zabezpieczamy nasze plantacje przed chorobami, więc nie występuje to zagrożenie. Natomiast jeśli chodzi o zabezpieczenie przed wirusami, no to tutaj już koniecznie do każdego oprysku olej mineralny, a nawet czasami i częściej niż do każdego oprysku, bo z fungicydami wyjeżdżamy mniej więcej między 5 a 7 dni, a jeśli chodzi o oleje, co 5 dni absolutnie musi być wyjazd. No i oczywiście perytroid przeciwko mszycom brzoskwiniowym, nawet czasami co 3 dni.
Mniej więcej 400 hektarów ziemniaka u Was, prawda? Tyle tego jest, tego areału. Większość to są plantacje nasienne, czy jak to tutaj się rozkłada?
Prawie 300 hektarów ziemniaka to są ziemniaki nasienne, prawie 30 odmian, z tym, że takie do sprzedaży to ponad 20, a 10 odmian mamy jeszcze w takim cyklu doświadczalnym, dlatego że gospodarstwo nasienne musi doświadczać różne odmiany, zanim pójdą one już do naszego potencjalnego odbiorcy, który musi mega być zadowolony z ziemniaków, bo dzisiaj rolnik chce mieć ziemniaka wydajnego, zdrowego i smacznego. To my tego ziemniaka sprawdzamy u siebie na polu, w jakich mamy najtrudniejsze warunki, jeśli chodzi o uprawę, czyli najsłabsze gleby i w ogóle totalny deficyt wody. Mi chodzi o to, że właśnie, żeby każdy z nas był zadowolony, nie tylko ja z mojej plantacji, która jest przeurocza, która jest cudowna, naprawdę. Naprawdę jestem zakochana w moich ziemniakach. To nie jest tak, że moje ziemniaki to są tylko ziemniaki. To jest królestwo ziemniaczane. Naprawdę są doskonałe. To widzicie. Natomiast od rana do wieczora <laughs> właśnie jestem na plantacji, więc może one już te ziemniaki mi się odbijają w moich oczach.
To widać w Pani oczach. Pani Agnieszko, powiedziała Pani, że dzisiaj zabieg środkiem Zorvec Entecta wieczorem. Opryskiwacz to jest najważniejsza maszyna w gospodarstwie u Was?
W tej chwili to jest najważniejsza maszyna u nas na polu, chociaż do tej pory to były dwie sadzarki grimowskie. No teraz opryskiwacz, który dba o i zabezpiecza naszą plantację. No i za niedługo wyjeżdżają dwa kombajny, które zaczną kopać nasze plony. Mamy magazyny specjalne do magazynowania naszego ziemniaka, sadzeniaka, bo ten ziemniak musi przeleżeć u nas w magazynach do lutego, do marca, do kwietnia, a czasami i do maja, bo generalnie w tych miesiącach ziemniak jest sortowany i wyjeżdża jako już materiał sadzeniakowy. Współpracujemy z kilkoma hodowcami. Ile tego ziemniaka robimy? Kilka tysięcy ton w roku musimy przerobić. Najpierw sadzić do ziemi, potem wydobyć z tej ziemi, przesortować, zmagazynować, potem znowu przesortować, zapakować, zmagazynować i wysłać do naszych odbiorców. Plantacja nasienna ma swoje prawa. Tutaj Nie ma plonu doskonałego. To jest plon maksymalnie 20 ton z hektara, jeśli chodzi o materiał sadzeniakowy. Dlatego też materiał sadzeniakowy jest droższy niż ziemniaki jadalne czy ziemniak przemysłowy, dlatego że cała oprawa, cała procedura, cała praca przy tym ziemniaku sadzeniakowym jest naprawdę wielką odpowiedzialnością i wielką inwestycją, bo my kupujemy wysokie stopnie kwalifikacyjne, które są bardzo drogie i tak naprawdę uprawa naszego hektara ziemniaka, materiałów nasiennych to jest minimum 25, a nawet i 35 tysięcy złotych na hektar.
Pani jak często je ziemniaka?
Ja jem ziemniaka, ja na śniadanie przed chwilą jadłam ziemniaki. Ile ja razy dziennie jem ziemniaka, to jest w ogóle nie pytanie dla mnie, ja ciągle jem ziemniaki. Ziemniaki się je w diecie. Ja mam kolegę w Czechach, który ważył 180 kg, waży w tej chwili 80, ale był rok czasu na diecie ziemniaczanej. Ale ziemniaka jadł zimnego. Zimny ziemniak ma 55 kalorii, nie podwyższa indeksu glikemicznego, ma mnóstwo witamin i minerałów.
Kiedyś pani powiedziała, że pani miała być mężczyzną, ale chyba jako kobieta pani doskonale sobie daje radę na gospodarstwie.
To Pan Bóg zaplanował, że jestem kobietą i chwała za to, że się urodziłam kobietą, bo jestem naprawdę fajną kobietą. Nie to, że się chwalę, ale niewiele kobiet mogłoby sobie poradzić w takich trudnych, ciężkich warunkach pracy. Tata mój nie miał syna. Właściwie ja byłam trzecią najmłodszą córką i faktycznie myślał, że się urodzi syn. Był przekonany, urodziła się córka. I pewnie wiele lat ubolewał nad tym, że ma córkę, a nie ma syna i właściwie szukał podświadomie zięcia, któremu będzie mógł przekazać gospodarstwo rolne. I jak znalazł takiego zięcia, no to się okazało, że on zmarł. I ja musiałam przejąć jakby pałeczkę, ale myślę, że praca u ich boku przez wiele lat pokazała mi i nauczyła mnie, że to nie jest jakby bardzo skomplikowane, ale trzeba umieć sobie radzić w bardzo stresujących chwilach. Ja jestem we wspólnocie chrześcijańskiej, jestem bardzo wierząca i myślę, że mi też góra bardzo dopomaga w tym, co robię.
Jak dużą ekipą na co dzień pani steruje? To jest ciekawe pytanie też.
U nas jest troszeczkę labilna ilość ludzi, dlatego że to jest praca też sezonowa. I jak idziemy wyrywać na przykład wirusy, to skrzykujemy wszystkich naszych znajomych, córka swoje koleżanki i właściwie idziemy całą ekipą w pole. Na pewno mamy ponad 10 ludzi stałych, także taka ekipa jest stała, niezmienna, ale takim guru i mentorem w naszym gospodarstwie to jest Jarosław, najstarszy nasz pracownik. Jarosław zwany Boczkiem, sam się tak nazywa, więc to nie jest obraźliwe dla niego, żebyście sobie nie myśleli. Nawet sobie rejestrację zamówił do ciągnika Boczek.
Sam sobie zamówił i kupił.
Deszczownie, potężne deszczownie na pani polach, te deszczownie mostowe. To jest chyba od niedawna tutaj używane, a ta woda, no to jest podstawa, klucz, prawda, w tych ziemniakach.
Trzeba zauważyć, że tutaj u nas na naszym terenie od wielu, wielu lat, wielu lat jest już coroczna susza, jest ogromny deficyt wody. I generalnie przy ziemniaku sadzeniaku one nie muszą urosnąć mocno w plon. One mogą być jakby do mniejszego kalibrażu, do 5 cm, ale potrzebuje ziemniak w dwóch bardzo newralgicznych momentach wodę. Ziemniak powinien dostać no co najmniej te 20-30 litrów wody. Jeżeli ta woda nam z nieba nie spadnie, no to taką jakby takim buforem bezpieczeństwa dla nas są deszczownie mostowe. Mamy swoje stawy, to jest taka też spuścizna po moim ojcu. 6 hektarów stawów to jest taki dosyć duży zbiornik wodny, z którego w razie trudności i ogromnej suszy możemy czerpać wodę. Natomiast dużo jeździłam po Afryce, gdzie widziałam gospodarstwa właśnie, które nawadniają non-stop. Ja pytam się producenta ziemniaków w Afryce, który zbiera 2 razy plon w ciągu roku, a czasami 3. Ile razy w tygodniu nawadniasz te ziemniaki? On mówi, jak ile razy? Codziennie nawadniam te ziemniaki. Upał 35 stopni, a oni zbierają 50 ton ziemniaków z hektara i nie raz, nie dwa, czasami i 3 razy. Więc mi to zaświeciło, że jest jakieś światełko w tunelu dla nas. Jeżeli oni to robią i to potrafią robić, to dlaczego my tego mamy nie zrobić? Zakredytowałam się maksymalnie na kilka lat, natomiast to jest taki bufor bezpieczeństwa, że ja już nie wyschnę, że w razie czego to ja nie zbankrutuję. Generalnie susza to dla mnie było widmo bankructwa.
Wszyscy kojarzą ziemniaki ze stonką ziemniaczaną, więc o stonkę także zapytam, tutaj też jest jakaś ochrona?
Tak, stonki się rolnicy boją. Nie bójmy się stonki, zastosujmy preparat raz i walka skończona. Ja nie walczę ze stonką. Panie Jarku! Panie Jarku! Czy u nas stonka jest na polu? Nie ma stonki na polu. <laughs> No, u nas na polu jedynie są ziemniaki. Kupujemy środki z najwyższej półki i sprawdzone firmy. A Corteva jest bardzo dobrą firmą. A jeszcze na koniec zawsze z Cortevą idziemy na wycieczkę. W tamtym roku Paulina była chyba w Afryce. Bo ja mam dwie córki, Alicję i Paulinkę, obydwie są rolniczkami, obydwie są po studiach rolniczych i obydwie są cudowne i wspaniałe, bo kochają rolnictwo, kochają uprawiać ziemniaki i razem wszystkie pracujemy tutaj w gospodarstwie. Panie Jarku, mogę pana na chwilę zaprosić tutaj? Stawiam wam, to jest Jarek. Powiedziałam, że pan jest mentorem w tym gospodarstwie.
No tak ja się za siebie tak nie uważam, no ale mam nadzieję, że tak myślą o mnie.
Ja myślę tak o panu.
No to dobrze pani myśli.
A inni też tak myślą, bo
No właśnie nie wiem, może być sprzeciw jakiś.
Panie Jarku, pani Agnieszka kocha ziemniaki, a pan podobno tutaj, pana konik to są bardziej zboża, bardziej te inne rośliny?
Ja tak powiem szczerze, to ja trochę tych ziemniaków to byłem przeciwny, nie? Bo to tak z opowieści było słychać, że to jest strasznie dużo roboty i się wcale nie mylę, że to jest strasznie dużo roboty, nie? A tak to bym sobie obsiał i później czekałby sobie i się też położył, poszedłby sobie człowiek na urlop, przyszedłby na żniwa, ściął i tak dalej, zboże by było w magazynie i po finicie, tak?
Się położył. I cała zima wolna.
A ziemniaki trzeba dudłać, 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 także długo to schodzi. No nie wspominajmy później, że później są duże pieniążki za to.
Ale i jakie nakłady?
No właśnie o to chodzi, no ale dlatego długo schodzi.
<laughs>
Nie, ziemniaki są męczące. Swoją pracę lubię, ale na przykład mówię, przy ziemniakach już mnie to nie kręci, nie? A szefową kręci.
Widzi pan? Kręci, a pana nie kręci.
No.
W drugą stronę pan się kręci.
No dlatego właśnie ja może byłem od małego przystosowany przy takich bardziej polowych rzeczach, tak jak sianie i tak dalej, orania i tego.
A kto pana uczył pracy w gospodarstwie?
No szefowa i ojciec, nie?
A jakim był rolnikiem? Jakim był szefem?
Dobrym, dobrym. On po prostu co jakie zyski miał, czy co, to nie wziął w kieszeń, tylko wszystko w pole ładował.
Pani Agnieszko, czyli co, przyszłość to córki też tutaj na gospodarstwie.
Jeden syn jest inżynierem budownictwa i buduje domy. Drugi syn jest również młodym rolnikiem, ale dopiero jeszcze początkującym, bo jest na drugim roku studiów. A dziewczyny już są bliżej gospodarstwa. Paulinka już jest doświadczonym rolnikiem, a Alicja już młodym rolnikiem. Więc generalnie tych rolników jest coraz więcej w naszej rodzinie i to jest piękne, że sukcesja tak u nas w gospodarstwie no, wyszła perfekcyjnie. Jest tutaj dla każdego pracy dużo, oby tylko chcieli pracować. I dla młodszego, i dla starszego, i czy dla syna, czy dla córki. Dla każdego znajdzie się kawałek do roboty. Dzisiaj ala do roboty. Ja już dzisiaj dziękuję portalowi ORolnictwo, że się interesuje tak zacnym tematem jak produkcja nasienna ziemniaka sadzeniaka. Oczywiście zapraszam Was wszystkich, drodzy rolnicy, do oglądania tego kanału i subskrybowania, ale również zapraszam na mój kanał Gospodarstwo Rolne Szkotowo, gdzie ciągle pokazujemy naszą pracę. Nie tylko co się dzieje w ziemniaku, ale również jak uprawiamy zboża, rzepak, a nawet i od niedawna kukurydzę.
No to teraz jesteśmy na polu właśnie, gdzie ziemniaki odgrywają główną rolę i odbywa się tutaj akcja, o której opowie nam Alicja Kowalska, córka. Przyszła tutaj siła na gospodarstwie, prawda?
<laughs> No, mam nadzieję. Na polu właśnie przeprowadzamy selekcję negatywną. Jest to bardzo ważne zadanie. Przeprowadzamy taką selekcję co mniej więcej tydzień, 2 tygodnie. Polega to na ręcznym wyrywaniu zainfekowanych roślin. Chodzimy po polu i sprawdzamy, która roślina może być zainfekowana, na której roślinie widać objawy. Objawy wirusów generalnie liściozwoju ziemniaka oraz wirusa Y.
Przez te wirusy cała plantacja może nie być zakwalifikowana jako sadzeniak, dlatego jest to bardzo ważna czynność. Objawami takich wirusów może być na przykład zwijanie się liści, zmiany koloru, rośliny mogą być pomniejszone. Jest to utrata w plonie.
Czyli to nie jest generalnie tak, że tylko ochrona chemiczna, ale no też trzeba tutaj trochę tej ręcznej pracy dołożyć.
Tak, dokładnie. Wyjeżdżamy z opryskiem na mszycę i na stonkę co 3-5 dni. No a oprócz tego ważne są te prace ręczne, te wyrywanie, ponieważ na wirusa nie ma oprysku. Trzeba te bulwy i roślinę zlikwidować, wyrwać po prostu.
Z mamą już tutaj żartowaliśmy, że w jej oczach widać zdecydowanie ziemniaki. Ty również, rozumiem, przyszłość wiążesz z tą rośliną tutaj w gospodarstwie.
No myślę, że to jest jest to jedyna uprawa, która sprawdza się u nas w gospodarstwie, to znaczy dobrze wychodzi to na naszych polach, ponieważ gleby nie są dobrej, znaczy nie są dobrej klasy. Więc ziemniaki dobrze tu rosną, jakoś <laughs> mama błogosławi te pola na te ziemniaki, także jakoś wychodzi to.
Właśnie, ale ziemniaki po ziemniakach, czy tutaj jakoś to zmianujecie? Właśnie jak to jest bardzo ważna kwestia.
Nie, nie, zmianowanie w uprawie ziemniaków jest bardzo ważne. Niedopuszczalne jest to, aby robić ziemniaki co roku na tym samym polu. Zmianowanie robimy w ziemniaku co 4 lata, także przez te 3 lata bez ziemniaków uprawiamy zboża, rzepak, buraki. Także zmianowanie jest.
Używacie pługa, czy uprawa bezorkowa? Jak to wygląda?
Używamy pługa, oczywiście, uprawa orkowa.
Czyli tutaj ciężko byłoby bez pługa sobie poradzić w ziemniakach.
Nie tylko przy ziemniakach, ale przy innych uprawach, tak nie mamy siewu na przykład bezorkowego przy rzepaku, musieliśmy wynajmować. Tak dla porównania u nas nie było dużej różnicy przy uprawie orkowej i bezorkowej.
Tutaj już poza kamerą się dowiedzieliśmy, że studiujesz jeszcze cały czas, kierunek oczywiście rolnictwo.
Tak, jestem studentką rolnictwa na Wydziale Rolnictwa i Leśnictwa na UWM-ie w Olsztynie. Właśnie skończyłam sesję, skończyłam trzeci rok, jeszcze jeden semestr mi został inżynierki, wtedy bronię mojej pracy inżynierskiej. Właśnie jestem w trakcie pisania mojej pracy. Tematem jest integrowana ochrona ziemniaka przed szkodnikami. Skupiam się w tej pracy głównie nad ochroną przed mszycami. Moją panią promotor jest pani profesor Bożena Kordan, którą bardzo pozdrawiam. Bardzo mi pomaga przy tej pracy. Takie są plany, że pójdę jeszcze na studia magisterskie. Już myślę, że zaocznie, żeby w tygodniu skupić się na pracy w gospodarstwie.
Lubisz do traktora wsiąść też, jakieś prace polowe wykonać?
W wakacje jeżdżę traktorem, jeżdżę ciągnikiem.
Najlepszy okres w roku?
No, ja najbardziej lubię żniwa, zawsze mówię do mamy, że bardzo lubię ten okres, bo widać te zmiany i widać, że cała ta praca w ciągu roku w końcu jakoś opłaca się i w końcu możemy to zebrać do magazynu i widzimy ten plon, nad którym pracujemy cały rok, także mój ulubiony okres.
Czy jest satysfakcja z tej pracy?
Tak, jest satysfakcja, kiedy już to widzimy w binach i w magazynach.